Szkoda tych zawodów, trochę się nie potoczyły tak, jak miały. No w takich zawodach nie można przewozić zer niestety i mi się to zdarzyło dwukrotnie. 6 punktów, 9. miejsce. Na pierwszy raz myślę, że nie jest źle, chociaż jechałem tam na pewno z nastawieniem bojowym i chciałem tam powalczyć o wyższe rezultaty. No. Awansowali, jak było widać, stare wiadasze, więc myślę, że nic nowego do Grand Prix nie wskoczyło. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku będzie ponowna szansa. Wszystko było dobrze, tylko no co, było ciężki tor do dopasowania, był strasznie przyczepny start, było twarde pole, niestety ciężko było w moim przypadku to jakoś wypośrodkować i żeby to wszystko grało i na starcie, i w polu, ale jeden bieg wygrałem, myślałem, że będzie wszystko ok, później niestety już było diametralnie innie i no trudno. David został trącony przez jakiegoś zawodnika, pojechał w Bjarne Petersena i niestety się szczepili i pojechali z motocyklami prosto. Jeszcze Davida Ruuda motor dopchnął do płotu, więc myślę, że nieciekawie to wyglądało. Moim dalszym celem jest jeździć Grand Prix. To może jest jakiś tam plan długoterminowy, jakiś przyszłościowy bardzo, ale każdy chyba się tam znaleźć i myślę, że to nie jest aż takie trudne. Sam doświadczyłem teraz, jak się jeździ, jak ma się dzień, to naprawdę można było zdziałać o wiele więcej.